Cześć dziewczyny, w dzisiejszym filmie pokażę Wam moje sprawdzone triki na gigantyczną objętość na włosach. Zapraszam Was do oglądania. Nie obciążaj włosów zbyt wieloma produktami. W kwestii objętości jest to kluczowe. Wiele produktów do pielęgnacji czy stylizacji włosów może je obciążyć i sprawić, że będą wyglądały na oklapnięte. Tak samo maska czy odżywka aplikowana od nasady włosów ma negatywny wpływ na ich objętość. U mnie fajnie sprawdza się pianka zaaplikowana na mokre włosy. Zawsze też spryskuję włosy sprayem termoochronnym jeszcze przed suszeniem. Suszenie głową w dół. To pierwszy krok po umyciu włosów, który pozwoli na mocne odbicie włosów u nasady już na tym pierwszym etapie. Ja akurat od kilku lat używam sprzętów do stylizacji włosów marki Remington, po prostu je uwielbiam. Przy suszarce upodobałam sobie w szczególności funkcję Turbo Boost, która umożliwia szybkie, ale też intensywne suszenie. Super się sprawdza, w szczególności gdy się śpieszę. A czasem sięgam też po dodatkową dyszę do kręcenia, co też naprawdę fajnie wpływa na zwiększenie objętości. Suszenie na szczotkę. Powiem Wam, że od kiedy ścięłam grzywkę jestem troszkę zirytowana, ponieważ nie zawsze jestem w stanie ją ułożyć, natomiast wiem, że zapewnia mi dodatkową objętość włosów i lubię ją układać właśnie w ten sposób. Ta szczotka była akurat w zestawie z suszarką i ma idealną średnicę do takiej długości włosów, to jest czterdzieści pięć milimetrów. Odbijam od nasady przednie pasma i wywijam je na zewnątrz, przez co wyglądają na naturalnie uniesione. Chwilę po suszeniu gorącym powietrzem przytrzymuję włosy, by ostygły na szczotce, przez co ten efekt zostanie jeszcze bardziej utrwalony. Zamiennie możecie po suszeniu gorącym powietrzem zakończyć ten proces, przełączając na zimny. Odbicie włosów u nasady za pomocą gorąca. Ja lubię wykorzystywać do tego urządzenie dwa w jednym Curl and Straight, które pokazywałam Wam już na kanale wielokrotnie. Ono pełni funkcję zarówno lokówki, jak i prostownicy, ale grunt to odbić te włosy za pomocą gorąca jak najbliżej głowy, wtedy nadamy im faktycznej objętości. Dobrze jest wykorzystać te wewnętrzne pasma włosów, dzięki temu zagięcia na włosach nie będą widoczne, ponieważ tak jakby przykryjemy je wierzchnimi pasmami. Specyficznie skręcona płytka i końcówka przy tym urządzeniu kompletnie się nie nagrzewa i według mnie to działa na wielki plus, ponieważ nie dość, że nie muszę się gimnastykować, to mogę zrobić to w bezpieczny sposób. Przerzucanie przedziałka. Przeważnie nosimy przedziałek cały czas w tym samym miejscu, dajcie dziewczyny znać, czy też tak macie. Włosy się przyzwyczajają do takiego ułożenia i stają się po prostu oklapnięte, ja to u siebie jak najbardziej zauważyłam. I super trikiem na to jest przerzucenie ich na zupełnie drugą stronę. Po uprzednim odbiciu włosów u nasady, dzięki temu zyskamy super objętość.
Prostowanie włosów od połowy. Proste włosy nie wykluczają objętości, ale trzeba to zrobić w umiejętny sposób. Ja akurat na co dzień bardzo lubię takie nosić. I tutaj po pierwsze optymalna temperatura. Dla mnie to dwieście dziesięć stopni. Powiem Wam, że dlatego jestem w stanie wyprostować włosy poprzez jedno przesunięcie urządzenia, w tym samym czasie je rozczesując dzięki mikrogrzebieniom. Kilkukrotne prostowanie tego samego pasma niestety niszczy włosy i sprawia, że tracą na tej objętości. Dodatkowo fajnie sprawdzi się tutaj suchy szampon lub puder do stylizacji włosów aplikowany pasmo po paśmie. Fałszywy bob. Z reguły krótsze włosy, i tutaj nie ma się co oszukiwać, zdecydowanie łatwiej jest unieść i nadać im objętości. Nie musicie jednak, wiadomo, ścinać włosów, wystarczy, że założycie golf i wsuniecie dolne pasma pod spód, tworząc zupełnie nową fryzurę. Ten sam efekt osiągniecie też poprzez podpięcie kosmyków za pomocą wsuwek, to jest super tip na jesień. Tapirowanie. W szczególności przodu włosów jest zawsze super sposobem na objętość przy tworzeniu na przykład upięć. Można użyć do tego szczoteczki do zębów lub szczotki do włosów z takimi specyficznymi, delikatnymi grzebieniami. Przy tym tapirowaniu z kolei uważajcie, żeby sobie faktycznie nie zrobić krzywdy. Kucyk z wsówką. Przy takiej fryzurze wsówka optycznie uniesie kucyk, przez co fryzura będzie sprawiała wrażenie bujnej i pełniejszej. Dodatkowo możecie pofalować kilka kosmyków kucyka, ale tutaj skupcie się na odpowiednim ułożeniu wsówki. Wepnijcie ją pionowo w spodniej części kucyka tuż przy gumce. Rozczesane naturalne loki czy fale. Naturalne fale z maksymalną objętością to życie, nie oszukujmy się, to właśnie one zapewniają nam tak maksymalną objętość. Zaczynam standardowo od kręcenia pasm. Dobrze jest kręcić włosy w różnych kierunkach, wtedy nadamy im faktycznie naturalnego looku. Dobrze jest lokować wąskie pasma włosów, dzięki czemu ich objętość będzie zdecydowanie większa. I super sprawdza się tutaj skręcona płytka, ponieważ mogę to zrobić ultra szybko i bez jakiegokolwiek problemu. Grunt to przekręcić urządzenie o te sto osiemdziesiąt stopni. Po skręceniu wszystkich pasm utrwalam falę lakierem i rozczesuję delikatnie, najczęściej za pomocą palców, natomiast możecie użyć do tego też grzebienia z szerokim rozstawem ząbków. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie koniecznie znać, jakie są Wasze triki na maksymalną objętość i które z dzisiejszego odcinka przypadły Wam do gustu. No i napiszcie, jak Wam się podoba efekt przed i po. Jestem mega ciekawa. Ja się z Wami żegnam i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!